Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej przed meczem szóstej kolejki P K O Bank Polskiej Ekstraklasy, gdzie Bruk-Bet Termalica Nieciecza zmierzy się na wyjeździe z Radomiakiem Radom. Z nami jest pan trener Marcin Brosz. Dzień dobry, trenerze.
Dzień dobry.
I przejdziemy do pytań zadanych przez dziennikarzy. I tak Paweł Skorp pyta: panie trenerze, z jakim nastawieniem jedziecie do Radomia?
Na pewno z szacunkiem, bo zespół z Radomia pokazuje, że jest w dobrej dyspozycji, szczególnie na swoim stadionie. Ma wiele indywidualności. Patrząc na ich ostatnie mecze, naprawdę widać, że to nie tylko schematy, ale i to też odpowiednie zbudowanie zespołu poprzez, przez trenera, jak również i cały sztab szkoleniowy. Ale z naszej strony, wracając do nas z radością, my się ogromnie cieszymy, że możemy zagrać kolejny mecz w Ekstraklasie, że cały czas jak gdyby robimy postęp i mam nadzieję, że każdy kolejny mecz, a tym bardziej taki, który jest po meczu, który nie udało nam się, szczególnie na swoim stadionie, przezwyciężyć na swoją stronę, że jest to szansa do takiego sporto-, sportowej złości i rewanżu.
Macie za sobą już kilka meczów w ramach tego sezonu P K O Bank Polskiej Ekstraklasy. Jest pan zadowolony z dotychczasowych poczynań swojego zespołu?
To może trochę e, tak, tak inaczej, bo wczoraj byłem na treningach grup młodzieżowych i powiem szczerze, takich analiz meczów, treningów dawno nie słyszałem i to ogromnie cieszy, że ta cała tutaj społeczność, że ludzie, wszyscy kibice naprawdę żyją tymi meczami. Samo to, że mamy cały czas wyprzedane bilety, jest ogromne zapotrzebowanie. Ja tutaj widzę, jak, jak gdziekolwiek wychodzę, no, no, no jest jeden temat, tak? Jest, jest taka radość, jak ludzie mówią, jest ogromne oczekiwanie, ale i zarazem e, kibice doceniają, szanują to, co robimy. Bardzo im się podoba to, że, że walczymy z każdym, gramy odważnie, e, gramy konsekwentnie. Nie zawsze te wyniki są takie, jak byśmy oczekiwali i chcieli. Natomiast e, naprawdę ludzie doceniają to, że jako Beniaminek staramy się pracować i widzą progres. I to dla nas jest bardzo ważne, ja to też przekazuję zespołowi, bo, no bo to jest największa radość dla sportowca, jeżeli, jeżeli kibic tak mówi o naszym podejściu, naszym zaangażowaniu do swoich obowiązków.
Jakich trudności spodziewa się pan podczas starcia z Radomiakiem Radom? Są w ogóle takie trudności, które zdiagnozowano podczas przygotowań do meczu z tym rywalem?
Mówimy o zespole, który, tak jak już prędzej powiedziałem, widać, że jest bardzo odpowiedzialnie zbudowany. Są indywidualności, zarówno, zarówno jak napastnicy, ale i w bocznych sektorach piłkarze, którzy nie tylko są dynamiczni, szybcy, ale potrafią z łatwością wygrywać pojedynki jeden na jeden, ale i również widać Pomysł na grę defensywną. W konsekwencji to, to prowadzi, że Radomiak tak naprawdę w ostatnich meczach uległ tylko Jagiellonii Białystok i to jest, to jest dla nas bardzo ważne, że jednak możemy, że potrafimy. Więc z naszej strony jak gdyby konsekwentna gra, konsekwentny pomysł i też odwaga, ale i zarazem z tyłu konsekwencja i wykorzystywanie sytuacji, których, które sobie stworzymy. To, co na pewno można przed meczem powiedzieć, czeka, czeka nas mecz bardzo bezpośredni, gdzie będzie dużo sytuacji jak i jednej, i drugiej strony i tutaj ta konsekwencja z tyłu, a zarazem ta gra indywidualna z przodu będzie decydowała, w którą stronę przechyli się szala zwycięstwa.
Adrian Ściuczek pyta, dzień dobry, co trener sądzi o drużynie z Radomia? Czy trener myśli bardziej e, o ofensywnym meczu obu ekip, czy jednak strzeleckiej formy obu ekip?
Zespół bardzo dynamiczny, tak już prędzej tutaj mówiłem, to się za, zaraz rzucę, jak gdyby mówimy Radomiak, widzimy, widzimy tą ilość bezpośrednich pojedynków, szczególnie w bocznych sektorach, ale i łatwość zmiany strony, gry kombinacyjnej, dobrego rytmu, jak i również bliskość każdej formacji i pomysł na stałe fragmenty gry, ale i też na momenty, gdzie muszą zejść niżej. Bardzo dobrze, bardzo dobrze bronią, dobrze się w tym czują i zarazem wychodzą do kontrataku, więc zespół, który wie, jak ma grać, wie, czego chce. Natomiast my również jesteśmy dobrze przygotowani. Jesteśmy po treningu, jutro jeszcze mamy kolejne zajęcia i myślę, że podobnie jak nasz przeciwnik będziemy przygotowani do tego trudnego dla nas spotkania, ale konsekwencją, zaangażowaniem i poświęceniem takim, jak pokazujemy też w ostatnich meczach, w tych sytuacjach, w których nie zawsze jak gdyby wygrywamy jakieś pojedynki, bo to tak będzie. Dobro, dobrym blokiem linii obrony będziemy, będziemy bardzo trudnym przeciwnikiem dla zespołu z Radomia.
Bardzo dziękuję, to już wszystkie pytania.
Dziękuję bardzo.